Witam w planowaniu postów, publikowanie i planowanie postów. Wiemy już o tym, jak pisać posty, prawda? Możemy sobie zaznaczyć, na jakich kontach on ma być opublikowany. Mamy powiedzmy jakiś tutaj post. Ja tutaj nie będę w tej chwili kreatywnie wymyślał go. Kiedy mamy już go stworzonego, obojętnie czy to jest grafika, wideo, czy jakieś inne rzeczy, to zauważmy, że tu możemy w tym momencie wybrać, czy mamy opublikować go od razu, czy mamy go zaplanować. Jeśli wybierzemy sobie, że chcemy taki post zaplanować, to możemy po prostu tutaj wybrać dokładnie jakąś datę i godzinę tej publikacji, prawda, po to, żebyśmy mogli sobie taki post dokładnie zaplanować. Eee, tu też mamy coś takiego jak kategoria. Kategorię dokładnie omawiam w innym materiale. Chodzi o to, że możemy sobie poukładać właśnie w linię postów takie kategorie, te posty też, żeby później można było je w bardzo fajny sposób kolejkować. I tu mamy właśnie taką opcję, że taki post właśnie możemy kilkukrotnie go publikować. I teraz zaznaczając taką opcję, zauważmy, że mamy dopóki nie usunę go z kolejki, yy, i tu mamy <clears throat> ile razy ma się on pokazać i tu mogę wpisać dowolną ilość. I kolejną opcję yy, mamy taką, że do jakiejś konkretnej daty, prawda, bo wiemy, że później po tej dacie załóżmy nie mamy jakiejś tam konkretnej promocji i tak dalej, czy powiedzmy jest to jakiś okres świąteczny. Więc to, to jest taka opcja. Tu mamy też e, kolejną opcję, która jest e, optymalizacja, dlatego że publikując te posty, system e, może mierzyć e, e, to, kiedy najlepiej jest publikować posty. I w tym momencie, kiedy mamy tutaj e, publiko-, publikowane różne, różne posty, to system po prostu tu nam pokaże ciemne pola. Ja za chwilę się przełączę na inne konto, to mam nadzieję, że tam będzie już więcej takich rzeczy. I w tym momencie możemy sobie zaznaczać. Tu możemy też na przykład optymalizować po to, żeby było więcej kliknięć, czy możemy też robić różne cele, na przykład leady, że z takich postów ktoś się nam zapisuje lub z takich postów ktoś nam kupuje. Te wszystkie rzeczy możemy sobie mierzyć. W innym wideo też pokażę, jak te cele ustawiać.
Ok, tutaj jeszcze mamy oczywiście taką opcję, e, że możemy po prostu zapisać to sobie jako szkic, po to, że powiedzmy jest to w szkicach i y, pracownik załóżmy tworzy posty, a później ktoś sprawdza, czy wszystko jest w porządku i taki post ze szkicu może już wtedy przenieść, żeby on faktycznie był opublikowany. Ok, szybko się tylko przełączę. Sprawdźmy, czy tutaj nam się pokaże ta opcja. I teraz, kiedy mamy konto, w którym faktycznie już publikujemy, to system może nam pokazać, kiedy najlepiej publikować, w jakich godzinach, prawda? Gdybyśmy chcieli sobie zobaczyć, to system nam tutaj pokazuje, czyli te okienka, im ciemniejsze, tym lepsza e, godzina. E, więc tu faktycznie e, przez to, że e, każdy post e, jest mierzony, to po prostu możemy sobie y, wybrać konkretną godzinę. To, jak to dokładnie robić, to też będę mówił w innym wideo, kiedy pokażę, e, kiedy publikować posty. Ok, to tyle jeśli chodzi o planowanie i publikowanie postów. Pozdrawiam, Tomasz.